Witaj znów. Cieszę się, że jesteś, że odwiedzasz mnie, że odwiedzasz siebie, że zaglądasz tu, żeby zajrzeć w głąb siebie, żeby zatrzymać się choćby na chwilę, na krótki moment, by poczuć istotę, by poczuć siebie, by zgłębić uczucia, emocje, by zobaczyć myśli, poczuć, doświadczyć, uświadomić sobie, jak piękny, jak piękna, jak wartościowy, wartościowa jesteś. Bądź przy sobie zawsze, bądź przy sobie blisko, bądź przy sobie czule. Jesteś wszystkim, co masz. Jesteś cudem.